Ogólnie robimy tak. Izak, wy, Piotrek, wychylasz maina A. Dasz info, czy tam idą, czy nie idą. A my czterech B idziemy. W sumie na chwilę tylko pójdę na mida i jak coś mam od razu dwa flesze od respa C T. Będę wam dawał.
Pago robimy
I pikować do lewej od razu maina, tak?
Pevor, Pevor Ninja, nie, Saju, long idziesz i ty short idź, yy, Pago.
rampę na drugiej?
Dobra.
I bejtuj shorta dla Pevora jak coś.
Nie widziałem maina.
Nie słyszę B, nie słyszę B.
Ja mida patrzę na razie. Piotrek skraca jak coś.
Podkracam sobie to.
A ja puszczam tego mida. Idę pod B.
Ej, rampę B nie widziałem.
Zestrajfujesz Cave'a? Mati?
Rampę B nie widzę.
No.
Ja Ja
B coś rzucają.
Cave, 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 cave.
flashuję. Flashuję na ciebie, Pevor.
Biało.
Flashuję na ciebie, Saju. Flashuję.
Wyszli, wyszli. Kładą.
O kurwa. Nikt. Yy, na longu, Piotrek. I tam jeden był typ. No. Aj!
Kurwa!
Nice try.
Nice try.
Otwieraj skrzynię na C S G O Skins. Z kodem MAESTRO otrzymasz darmowe dwa pięćdziesiąt oraz plus dziesięć procent do depozytu. Strona posiada codzienną darmową skrzynię, z której przy odrobinie szczęścia możesz trafić kosę. Na C S G O Skins co jakiś czas pojawiają się eventy, które zawierają różne tryby eventowe, gdzie możesz zdobyć epickie skiny. Dodatkowo funkcja Exchanger pozwoli Ci wymienić przedmioty na skiny, które Cię interesują. Strona posiada również tryb Case Battle, gdzie możesz toczyć bitwy z innymi graczami. Wejdź w link w opisie, użyj kodu MAESTRO i zdobądź swoje wymarzone skiny.
To idę w cave'a sobie z M P dziewięć.
No to pod B zagrajmy, no.
Ja daję smoła na mid.
Ja, ja, ja daję smoka na mid w ogóle.
Pago, może pierwszy.
Dałeś smoka?
Ja dałem, ja dałem. Dałem.
Okej, ja tylko flasha daję, idę pod B.
Dać ci Polaka, Izak?
Yy, możesz dać palaka, no. Jeszcze jeden. Leży dwóch.
No, chodź rampę podkrócimy teraz.
Ładnie, Piotrek, idę.
Flashuję. To są bronie.
Podkróćcie rampę, możecie.
Jest jeden tu.
Jeszcze.
Leży.
Dawaj, dawaj, Piotrek.
Leży paka.
Ostatni.
Paka, no.
On na midzie musiał być.
To smoke jest.
No ja podkróciłem, nie widzę respa.
Mam mógł przebić? Mógł wejść midem?
Mógł pójść na respatera. Tero, tak, mógł.
No, dobra. Nice.
Nice.
Brawo.
Yy, Saju smoka?
Ta daję.
Idziesz sam na mida, Pevor.
Dobra.
Pal sobie i tam kombinuj. Ja też najda ci dam, idę pod B do chłopaków.
Arasz.
Idę, idę do ciebie. Fleszuję przed ciebie, fleszuję przed ciebie.
Fleszuję, Paweł.
Jeszcze jeden.
Jeszcze main.
Nice.
Ładnie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, Piotrek, ostatnie ostrzeżenie dostajesz ode mnie.
Elegancko.
Ej, ogólnie tak wczoraj przyjebałem głową w, w szafkę. Kurwa, krew mi leciała przez północy, nie?
Ja nie dałem smoła mi tak coś.
Za duży wód, wody za dużo wypiłeś. Mi się nie chciało za ten, zasklepić.
Palę.
Najduj mi przestrzał, please.
O.
O!
Ja pierdolę, nie- to jest, my gramy na jakichś przy, przychlastów pierdolonych T P C W dzisiaj.
Piotrkowi to się kamera rozjebała, widzę.
Piotr!
Ja muszę kurde kamerę ogarnąć.
<laughs> Z taki freeze jest to.
No kurde, no czemu mi bijesz, no.
Graj, graj. Bez kamery i będą zadowoleni.
Idziesz sam na mid.
Dobra. Palili mi na razie.
Dobry jest ten parek czy chuja, ja już nie wiem.
Dobry jest.
Palili mnie w cave, nie podchodzę, za późno jestem.
Dobra. Na boksa się posadzili.
Ja rotuję za.
Daleko.
Piotrek, po lewej, po lewej jest. Palę go.
Macie tam jeszcze?
Podejdziemy rampę, chodź Piotrek, chodź Piotrek.
Jeden hełm mi wyszedł, drugi środek. Podjeżdżają mi. O, ginę.
I na.
No.
Leży jeden. Pa paka tam wypadła.
Re, red room, red room.
A bombę, bombę, chodź, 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 bo się wyszukowuję tam.
Ja, ja idę do mida szybko, wiesz?
Aha, no okej. Ty pies, y, po, chyba na skrzynce tu blisko, Piotr.
Mhm. Ja zachodzę.
A jest, jest. I jeszcze mam od...
O.
Y, od cave'a, kurwa, myślałem, że od rampy ty mnie napierdala, co jest?
Cio, cio, cio. No i oni weszli tam. Wiedział o mnie, kurwa. Ja...
Ty lubisz, Piotrek, kombinować, ja zobacz, że ty taki kombinator, kurwa, nie?
Tak, tak.
Gdzieś tam na plecy coś, kurwa.
No bo... No tutaj wpadły fragi.
Smokuję wam mida.
Mhm.
A mamy na Bonda kandydata.
Tak jest.
Mamy, mamy. A się śmiał z
Nasza kotwica z B, słuchaj.
Melduję się.
przeciwników. Śmiał się.
Ale blisko.
A, palę sobie.
No ja też ja blisko spaliłem już. Dziękuję jeszcze. No i dostałem za pięćdziesiąt już. Odciął.
Fleszuję heaven.
To, masz flasha?
Flash, o kurwa, wyszedł.
No Jezu, jest cave.
Daję.
O kurwa, za późno.
Ja skracam main.
Dwóch cave, dwóch cave weszło.
Nie słyszałem w ogóle jak...
Pierdalam.
Daję.
Cio, ja skracam main.
Cave już blisko.
Wjeżdżają B chyba. Ja mam zero.
No, tam na respie czeka. Nie potrzeba.
Idźcie dwóch B grajcie.
Coś się dzieje tu?
No dojeżdżamy.
Należy jeszcze jeden B S i dwóch B S. Do długiej H poszedł jeden.
Mleko.
Jeden zakręt jest.
Do tego smoka na rampę.
Co?
Chciałem rampę podkracać, nie podkracimy.
To nie mówiłeś nic, no.
I tak podkrócimy po chwilę.
Poleciły granaty, rzuciłem smoka.
Po chwili.
No.
Na midzie nic nie ma, tak?
No na razie cisza, trzymam.
To nie podkracamy. Zerkaj rampę za jakiś czas.
<clears throat>
Nic. Smok jest na bramę, zszedł.
W cave'ie.
Aha, no ja mam cave odpuszczany, nie mogę.
Piotrek, bo ogólnie Piotrek powinien, powinien strajfować tego.
Środek teraz pikuję.
No ja tego cave'a...
Może być red room teraz.
Pa Pago ci rzuci flesza jak coś do cave'a, strajfuj.
Bo ja spróbuję ten red room przejąć.
No, próbuj.
Blisko, blisko!
Fleszuj.
Czuję?
Bum.
Wyszedł mi już.
Jeszcze jeden, dziesięć H P jeden. dziesięć H P leży.
O kurwa, fa. Weszli, weszli.
Ale w ogóle jak dziwnie, ty.
Lecę plus W już.
Ilu?
Mm.
No jeden na pewno.
A ty trafi... O, Pago trafił flesza?
No.
Nie wiem.
No tak, jak ja zabiłem, to nie było.
Jeden był na longu.
Ja w cave'ie już.
Tam smoke Pevor.
Cave wczoraj mi wszedł.
Ale generalnie gdyby Mati posłuchał, że chcemy skrócić rampę do bramy, to może, to może tego smoka by nie rzucił, nie?
Próbuję broń jakąś zabrać. Nieważne.
Palak poszedł, ja szukam tu fraga, może no. A W P to jest leży.
A main jeden.
Dwóch leży z cave'a.
Ładnie, Piotrek.
No, podszedł mi. Wszedł już A, już wszedł na A, jak coś.
Podchodzę rampę.
Jest brama.
Jeden pod B, my go skracamy.
Je jeden rampa B.
Kurwa mać.
Nie wiem, on stoi cały czas tam.
To.
No gościu z B.
Pod B. Ale może Izaka zachodzi gdzieś, no Piotrka.
Raczej zachodzi.
On mógł wejść nawet do B S B.
Mhm. Nie, to pakę na
Ale wojna.
Trzymasz ich?
Dwóch jest u mnie. Jeden obity bardzo. W bramie był. Nie wiem, czy zdążę przejść.
Ty szujo. Bez szans.
No. Poczekaj,
A granaty jakieś?
A granaty, ta chyba raszy.
muszę zostawić. Flashuję, uwaga.
Flashuję też raz.
Chyba A wyszli.
Mam flesza jeszcze jak
O, już plant.
Plant, plant.
coś. Jak podejdziecie, mogę wam flesznąć.
Kurwa mać.
B S.
Chodź od te...
Mogę wam dać flesza i wybiegniecie przez smoka.
Mamy smoka.
Zaraz, zaraz.
Jeden na buście jest w mainie. Main albo boost. Brawo B S, leży.
Flashuję teraz.
Roki leży.
Boom.
Boost leży.
Aj.
Main.
Main, main.
Po głowie, nice.
Kurwa, skurwie mnie do Pokebola złożył.
I za, daj sobie smoka, mów od razu za boksa, żebyś
Mm.
Nie
skoczył.
Da mi ktoś flasha jednego?
mam takich, mam tylko Palaka, Paweł.
Pałkuję mit.
Da mi ktoś jednego flasha? Da mi ktoś jednego flasha?
O, jak ktoś mnie ruszył. Kurwa, Pago!
No, dam ci, chodź, chodź.
<laughs> Znowu Pago.
Już nieważne, no już muszę lecieć, kurde, zresztą.
No, odwróć się, to ci dam od razu.
No czemu ty we mnie biegasz?
Ciągnie mnie do ciebie.
Ja pierdolę.
Uważaj środek.
Wiesz, że to z sympatii.
Pracuję mi teraz.
Dwóch cave wchodzi, no. I, I o tym pół sekundy się
Mid leży.
Trzymam heaven, trzymam heaven.
spóźniłem przez tego flasha, no.
Dużo cave leci.
Weź heavena.
Ja nie patrzę.
Wjeżdżają cave już.
Smoka dali.
Okej.
I rampa.
Ja pierdolę. Już Trumpa i cave.
Mm, kurwa.
Okay. Do save'a to jest, co Pevor?
Mogłem być wychylony tego cave'a i ci pomóc.
Dobra, ta, no jakieś exitki trzeba.
No nie, no właśnie straciłem pół sekundy na tego flasha, nie? I przez to timing miałem zły, no. Goście już wjechali do cave'a we dwóch, a ja nie zdążyłem ich flashnąć, nie?
Zaraz to zabiłem.
No trzymaj respa.
Trzymam, trzymam.
Jedziecie teraz.
Donat.
Lubiany.
Na pełnej? Jest
Dawaj, dawaj.
Tak.
jeden zak. Jest jeden celowany.
Ja pierdolę.
Ale wahadło.
Jeden typa zabił, kurwa.
No, celowany był po prostu, no.
Dawaj, Pago, zabij trzech.
Dwóch rendrum.
Naprawdę.
Dam radę, dam. Nie, nie dam jednak. Bo jest, fryzuje cię, jakbyś w gówno wszedł, w smołę jebaną w tej grze.
No bo cię drzwiami bił jeszcze.
Pierdolone gówno.
Wszędzie kurwa schowani są, stary, no.
No to P C W, team, no to się starają.
Więc panowie, nie, wracamy do Miraża.
Nie, no błagam.
No albo Vertigo, wybierajcie.
Nie, no Ancienta grajmy przecież, no.
Nie, nie, Vertigo nie, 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 Vertigo nie.
Ja wolę Vertigo niż Miraża.
Ja
Miraż jest u
Ja też.
nienawidzę.
mnie na ostatnim miejscu z map Hyper.
Bo mnie Vertigo.
Głosowanie robimy, bo mi się nie chce tej mapy grać po prostu, kurwa, no.
No ale to tylko tobie, wszyscy chcemy.
No, o.
Nie, mi się też nie chce. Kurwa mać. Nejdy, palaki. Heaven skoczył, Heaven.
Hej, leży.
No to trafi, ty kurwy.
Leży Heaven.
Super, Paweł.
Ładnie. Uspokójmy teraz. Spokojnie.
Heaven, Heaven jeszcze.
Ej, ja, słuchajcie, ja mam zajebisty pomysł. Chodźmy we trzech.
Cio, cio. Blisko, blisko jest. Rzuca, to, rzuca coś.
Patrz. Jaki masz pomysł?
Cave'ie?
No to mów, kurwa, jaki masz pomysł.
Chciałem wejść, no ale to już teraz, chciałem wejść we trzech tego smoka i z niego wybiec po prostu na B.
No, trzymam się
Co chodź.
No to dawaj.
rogale wam przebiłem smoka.
Idziemy w... Long, long, long.
Długa skacze.
Cave A W, Cave A W, Cave A W.
Leży. I e, B S A W P, B S A W P.
Ostatni.
Nice.
Nice.
Ej, słuchajcie, daję insta, daję insta na, na okno i chodźmy sobie A po prostu, co?
Tylko jedno, będę z Izakiem na jednym besie nie siedzieć.
Pago niech se wyjeci midem po prostu, niech się zgasi i niech wyleci se midem.
No to Mateusz na Mirko byś agrał.
Ja mu daję mu dwa flesze, a my chodźmy main A.
Izak na B.
I chodźmy A.
Biało mam skontrolować jakiegoś flasha.
Chodź. W ogóle nikt nie pikował.
Jest smok... Yy, kurwa.
Smoke donat jest, bo ja rzucałem.
Jest, rotuję do A jeden. Pot... Mam ro...
Flashuję za boksa.
Palę templa.
Ale za B S.
Boksa T?
Nie widzę bez.
Mogę to tak też rzuci?
Donat
Daję już.
Ja patrzę C T, patrzę
C T.
smokuje, Donat smokuje, Donat
C T.
Dałem.
smokuje.
Leży jeden. Dobry smoke.
Chujowy smoke jest.
No, rozbił się z Polaka.
Plecy jeden.
Blisko mam go.
Na blisko jest.
Jak coś, dobra, dobra. Nie, nie. Cały czas.
Zaka nie widzę.
Ej, chodźmy stąd, chodź, chodź Bartosz, chodźmy stąd, nie bij, nie bijmy się z nim, ucieknijmy razem do C T może.
Dobry palak. Tak. Chodźcie C T, no chodźcie, chodźcie C T, dobry
Tam
No był C T już.
pomysł.
był jeden C T, nie?
Chuj z tym.
Zajebiemy go razem. Ten ma M P dziewięć tutaj.
Broi.
Ja idę na mida piknąć teraz. Więc y, daj smoka do okna y, i
Dobra, ja spalę ci cave'a, Sajo. Pevor, daj smoka do okna.
Hmm?
smo i smoka do...
Ale to ja zajmuję, zajmuję.
K Aha, zajmujesz tam, dobra.
To Pago daj do cave'a, a my zajmujemy sobie.
Dwa najdy.
W Heaven uważajcie.
Mo mogę rozbić i wyjść i spitować.
Kurwa, dwa H P ma! Do lewej, do lewej w cave'ie.
Ja puściłem mi teraz. Mida...
Gala nic nie szło, ale może zaraz iść.
Mida nie ma, tak?
Nie było, ale może być zaraz. Bo odcięli mi smokiem.
Te, uspokójmy teraz.
Gala, oj nie, no Gala mi wskoczył.
Nie, gala, gala.
Jaki timing.
Chodź tym cave.
Cave leży.
Chodź tym cave'em podejdziemy.
Cave.
Hej, jeszcze jeden.
Wychylam środek.
Co jest?
Z A. Co robimy?
Rampą chodź.
Uważaj Askrut Mati na razie. Może. Bo dążę Hypera.
Iść z tobą rampą?
Tak.
Ty mówisz, że to nie, nie opłaca mieć.
Pierdol od razu one tap, kurwa, tego digla, no.
Gra defensywnie, czeka na teammate'a.
Twoja runda, Mateusz.
Ładnie. Ładnie, A W P rampa, A W P rampa.
Super, Mati, brawo.
Nie dali nic. Długie nie widzę.
Jest długa jeden.
To leży.
Flashuję. Pago, nie, nie zapierdalaj z tą bombą, kurde.
No jak to jest, że ja mam co rundę bombę, no?
Heaven.
Co za pały jebane mi rzucają to.
Palę cave.
Jeden C T jest deep.
O B S wybieg.
Kurwa, w trzech jesteśmy na B, się zabija, no ja pierdolę.
No smok jest, Mateusz.
No tak, i nikt nie patrzy niczego.
No trzymam, ale to z dwóch stron ci nie mogę trzymać.
Leży z Heavena.
Do rampy uciekł z cave'a. Nie, jest cave. Leży.
A W P jest na rampie.
Starczyło, Pevor, żebyś się ustawił
Ostatni był C T.
Na bramie A W P jest.
obok mnie.
Dobrze.
Żebyś widział i lewą stronę, i prawą stronę smoka.
No kurde. Weź przerzuć tego.
Przerzuć i ogólnie rzuć Piotrek smoka do okna, ty daj smoka do cave'a Saju. Ja dam smoka donat, idziemy pod A. Ogólnie Piotrek możesz iść pod B, możesz
Ja spalę paki jeszcze.
Dobrze.
iść pod B z palpaki i jeśli nikogo nie będziemy na grubej, to wejdziemy. I czekaj, ja pierwszy wychylę.
A zaraz wam złapię plecy z mida.
Zaraz ci wykurwię.
Wchodzimy już?
Podchodzę pierwszy. Może mieć tu trzy osoby, ale...
Zaraz ci wykurwię.
Yy, Temple dostał z A W P.
Biorę.
Smoke C T, flashuję C T.
Donata nie...
Donat.
Donat, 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 donat.
Leży, C T leży. Dojedźcie ten donat. Musicie dojechać donat. Albo Templa. No, to, to jedną z tych, tych, z tych
Podjęty po templa.
Smoke donat.
rzeczy.
Ma ktoś?
Smokuję donat i chodźmy templa, Izak. Znaczy Saju, przepraszam.
Nie, nie ma tam. Jest cały czas donat.
C T wybiegł.
C T wyjechał.
Sprawdza mida.
Bez.
Podchodzę go, wykurwię go.
On, on idzie do C T z donata.
Zajebę go, czekaj! On myślał, że jest czysto, a tu ząg.
Idę donat.
Piotrek idzie donat. C T A W P.
Jeden wróci do C T.
Mateusz, przerzucam ci bombę. Mat, masz Mati bombę.
Donata może nie być w ogóle.
Nie?
Nie ma Donata już, on uciekł do C T.
Nie wiem.
Kurwa, jak ty plantujesz?
Ej, C T wy... Za boksem, myślałem, że patrzy A W.
Nie byłeś za boksem.
Czekajcie, zabijam snajpera, czekaj, czekaj. Fleszuję ci, Piotrek. Kładź.
Plantuję teraz.
Mam reloada.
Blisko.
Wyszedł B S.
Mateusz się cała dwójka dostawała.
Trafiłem.
Cała.
My na razie czekamy przed tym B i daj Saju granaty C T i Donat, jak możesz.
Dasz mi Pago smoła?
Palak z Heavena poszedł.
My czekamy na razie.
Tutaj, tutaj Pago.
Donat biega. Za tobą jest, tutaj wkład.
Daj, czekamy.
Ale ja muszę rzucić.
Rzuć.
Aha.
Skraca dwóch.
Dobra, dobra, dobra.
Flashuję.
Jestem gównem, ja pierdolę, no.
Palę blisko. Ty spaliłeś?
Podaj mi.
Pali się. Dwóch. Jeszcze jeden. Lewo, prawo, lewo, prawo.
Też na tych wrotkach tak wyjeżdża, kurwa, się trafić nie da gościa, no.
Możesz cofnąć?
Tak, tak, tak.
Ogólnie Piotrek typ nie powinien cię zauważyć.
Palę za B S. Mamy smoka? Nie.
Nie mamy. Nice.
Nice. Flashuję.
Nice.
Brawo.
Dobra, ten donat, Mati.
Plantuję.
Ładnie, Mati. C T nie
Na farcie.
Donat macie.
dupnął?
C T tupnął. Cave i C T głęboko.
Wyszedł, wyszedł.
Wrotki.
Dwóch, dwóch.
Dwóch jest już, no.
Dwóch, dwóch. Ja
Ale kurwa dalej heady.
Kurwa, no.
pierdolę.
Znaczy, ja ogólnie teraz bym wyszedł po prostu mid.
Dobry, dobry. Tylko nie wiem, czy on spierdalał do przodu.
Daj smoka do okna, tylko drugie tempo wyjdzie mid. Spokojnie teraz.
Ja spalę paczki, co?
Nejda, nejda dajmy. Nie pal, nie pal.
I tak ja dam smoła do cave'a, dam smoła do cave'a.
Jest B.
Czekajmy teraz.
Ja mam dobrego rozbitaka.
No to rozbijesz, ja dam flesza górą.
To powiedz kiedy.
Palili.
Podchodźcie, podchodźcie.
Rozbijam.
Leci flesz górą.
Dobry flash.
Ładnie, wychodzimy, wychodzimy.
Jeden leży z B.
Jedziemy Dona, Dona, Dona teraz.
Bukuję C T.
No daj.
Mógł main dojechać.
Kładę.
Poza maina.
Trzymam C T wyjście.
I Donat już.
Mam maina.
Jest Red Room jeden chyba.
Ja mam smoka jeszcze jednego.
Możliwe.
No, donat leży.
C T leży. Jeszcze jeden C T, last C T.
Zachodzisz go?
Ja jestem na plecach, tak.
I jak rozbijający granat? Kto tam wybiegał? Jak się podoba?
Parełka, parełka.
Tak. Wyuczony Paweł, wyuczony wszystko.
Widać, że widać, że to był ćwiczony na piksel.
Całymi nocami oglądamy.
No dobra, koniec, nie?